Firma TraskoAutomatyka ciągle się rozwija. Aby sprostać najnowszym wymaganiom rynku odnośnie zarządzania dokumentacją, podjęła decyzję, aby wdrożyć oprogramowanie PLM. Rozpoznaliśmy rynek i wybraliśmy najlepszego dostawcę, firmę Siemens, która dostarczyła oprogramowanie Teamcenter. Jest ono obecnie zainstalowane, są przeprowadzone szkolenia. Zaczynamy wdrażać oprogramowanie na szczeblach działu projektowego oraz wykonania detali.
Firma Siemens Industry Software dostarcza światowej klasy oprogramowanie PLM. Na początku tego roku TraskoAutomatyka zgłosiła się do nas celem wyboru rozwiązania PDM. Bardzo cieszymy się, że mogliśmy uczestniczyć w procesie wyboru rozwiązania, ponieważ właściwa selekcja rozwiązania na etapie budowy wymagań jest krytyczna w przypadku doboru tego rozwiązania i późniejszego jego działania. Wspólnie z naszym zespołem wdrożeniowym opracowaliśmy dla firmy Trasko koncepcję rozwiązania PLM, w tym wypadku Teamcenter, na kolejne lata. Cieszę się, że nasze rozwiązanie zostało wybrane jako wiodące dla firmy Trasko na kolejne lata.